Marka Teja powstała w połowie lat 90. Obecnie Teja Engineering jest nowoczesną firmą projektującą i produkującą urządzenia i linie technologiczne wykorzystywane do wytwarzania wszelkiego rodzaju powłok. Wsparcie techniczne, fachowa obsługa oraz projektowanie urządzeń przy ścisłym kontakcie z jego docelowym użytkownikiem sprawiają, że dostarczane urządzenia są jak najlepiej dostosowane do potrzeb naszych odbiorców. Produkowane przez nas urządzenia to mieszalniki wolno i szybkoobrotowe, dyspergatory, dissolwery, homogenizatory, dissolwery planetarne do wyrobów wysokolepkich, prasy do wyciskania produktów z pojemników procesowych i beczek, a także urządzenia filtrujące i konfekcjonujące. Kompleksowość oferty, dokładność oraz wysoka jakość wykonania sprawiają, że nasze urządzenia i linie technologiczne znajdują zastosowanie w różnych sektorach przemysłu. Nasze pasje realizujemy w oparciu o nowoczesny park maszynowy, gwarantujący nam najwyższą precyzję i jakość wykonania. Dzięki rozbudowanemu zapleczu produkcyjnemu świadczymy również usługi w zakresie toczenia, frezowania, wiercenia, wycinania, wyważania dynamicznego, walcowania, cięcia, szlifowania i gwintowania maszynowego. Wśród nowoczesnych urządzeń znajdują się m.in. zwijarka czterowalcowa do zwijania blach o grubości do 30 mm. Gilotyna o maksymalnej grubości cięcia do 13 mm i szerokości 3 metrów. Plazmowy automat spawalniczy do spawania obwiedniowego i wzdłużnego, a także Orbimatic do spawania rurociągów. Wytaczarko-frezarka CNC z głowicą pionową trzyosiową i przesuwem pionowym.
Tokarka BNC do wałów. Tokarki CNC. Urządzenie do cięcia strumieniem wody WaterJet. Oraz produkowane przez nas specjalistyczne zawiesia próżniowe do powierzchni płaskich. Każdy projekt jest szczegółowo analizowany i omawiany na każdym etapie produkcji przez doświadczoną kadrę inżynierską. Nasi specjaliści, konstruktorzy i automatycy projektują, wykonują i montują kompletne ciągi technologiczne składające się z poszczególnych urządzeń jednostkowych, używając do tego nowoczesnych programów typu CAD, np. Autodesk Mechanical i Autodesk Inventor do projektowania części mechanicznych, a do tworzenia dokumentacji elektrycznych stosujemy programy rodziny C Electrical Expert. Nasze urządzenia programujemy w środowisku Step 7 i Wins Flexible. Linie technologiczne w zależności od potrzeb inwestora mogą posiadać różne stopnie zautomatyzowania i pracować w różnych trybach pracy: lokalnym, nadzoru i automatycznym. Pracownicy firmy każdego szczebla pracują zgodnie ze standardami ISO 9001. Współpraca wszystkich działów sprawia, że cały proces produkcji jest monitorowany na każdym etapie, a wdrożona na każdym etapie zasada elastyczności pozwala dynamicznie reagować na potrzeby klienta. Dysponujemy nowoczesną aparaturą pomiarową w postaci kamery termowizyjnej do analizy termicznej układów napędowych, ramieniem do pomiarów kształtów i odchyłek w zakresie równoległości, prostopadłości i współosiowości oraz urządzeniem optycznym do wytwarzania dynamicznego, dzięki czemu mamy nadzór nad kontrolą jakości na każdym poziomie. Teja Engineering mieści się w Ząbkowicach Śląskich, około 50 km od Wrocławia. Międzynarodowy port lotniczy we Wrocławiu, bliskość autostrady oraz niewielka odległość od granicy z Niemcami, Czeską Republiką stwarzają bardzo dobre możliwości połączeń oraz logistyki dostaw. Sprawdzone wyroby są pakowane i wysyłane bezpośrednio do klientów, gdzie nasi serwisanci dokonują montażu i rozruchu urządzeń, a także szkolą pracowników obsługi.
Kompleksowo zaopatrujemy m.in. przemysł chemii budowlanej, gdzie nasze urządzenia mają zastosowanie w produkcji farb, lakierów, emalii, emulsji, klejów, szpachli, tynków, silikonów, powłok poliuretanowych, uszczelniaczy. Przemysł chemii gospodarczej i przemysł kosmetyczny w produkcji płynów, szamponów, past, tuszów, kremów, make-upów, past do zębów. Przemysł farmaceutyczny w produkcji leków podlegających dyspergowaniu oraz pozostałe gałęzie przemysłu chemicznego w zakresie produkcji plastizoli, żelkotów, dyspersyjnych powłok uszczelniających, atramentów, farb graficznych i artystycznych, wyrobów skóropodobnych, przemysł spożywczy w produkcji czekolady i mas spożywczych. W 2011 Teja Engineering nawiązała ścisłą współpracę i wzajemną reprezentację z ukraińską firmą Ircom EKT, która dostarcza wysokiej jakości linie rozlewcze. Dzięki temu komplementarna oferta jeszcze lepiej zaspokaja potrzeby naszych wspólnych klientów. Na życzenie klientów i przy konsultacji z uprawnioną jednostką certyfikującą produkowane przez nas urządzenia mogą pracować w strefach zagrożonych wybuchem oparów gazów lub pyłów, spełniając wysokie wymagania dyrektyw unijnych, co jest potwierdzone certyfikatami ATEX.